Prońko ostro kontratakuje po zarzutach Maryli Rodowicz. Jej sława bierze się ze skandali. Konflikt między Marylą Rodowicz a Krystyną Prońko od dawna pozostaje jedną z najbardziej intrygujących historii zza kulis polskiej sceny muzycznej, wielokrotnie przywoływaną przez prasę jako klasyczny przykład ukrytych napięć między wielkimi artystami w czasach P R L u. To sama Maryla po raz pierwszy wyciągnęła tę sprawę na światło dzienne w swoich wspomnieniach Niech żyje bal, gdzie nie tylko opisała to wydarzenie jako osobiste wspomnienie, ale także osadziła je w szerokim kontekście życia artystycznego Polski lat osiemdziesiątych. Według Maryli był to etap, w którym artyści nie tylko konkurowali talentem, ale musieli również ściśle przestrzegać przepisów administracyjnych, zwłaszcza na tak symbolicznych festiwalach jak ten w Opolu, który był wówczas uważany za miarę sławy i prestiżu piosenkarza. W swoich wspomnieniach Maryla Rodowicz szczegółowo opisuje szok, jakiego doznała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, przygotowując się do wykonania utworu Hej, żeglujże żeglarzu na festiwalu w Opolu z nadzieją, że będzie to ważny punkt w jej karierze. Jednak w dniu koncertu niespodziewanie otrzymała wiadomość, że jej występ został wykluczony z oficjalnego konkursu. Informacja ta nie pochodziła od organizatorów, lecz od dziennikarza, który wprost powiedział, że wszystko zostało odnotowane na piśmie i decyzja o niedopuszczeniu jej do udziału już zapadła. Uczucie bycia odepchniętą na margines w ostatniej chwili sprawiło, że, jak opisuje Maryla, nogi się pod nią ugięły, nie tylko z powodu szoku zawodowego, ale także z powodu zranienia emocjonalnego, gdy cały wysiłek włożony w przygotowania wydał się bezcelowy. Według Maryli głęboka przyczyna tej decyzji wynikała z faktu, że piosenka Hej, żeglujże żeglarzu została uznana za naruszającą regulamin festiwalu. Przyznała ona, że nagrała ten utwór wcześniej w Trójce Polskiego Radia, podczas gdy ówczesne zasady Opola pozwalały na udział w konkursie i ocenę jedynie całkowicie nowych utworów, które nigdy wcześniej nie były emitowane na żadnej platformie. To, co sprawiło Maryli szczególny ból, to przekonanie, że to właśnie Krystyna Prońko, koleżanka z branży, odkryła ten szczegół i zgłosiła go organizatorom.
W swojej relacji Maryla nie kryje poczucia zdrady, uważając, że osoba znajoma z zawodu bezpośrednio przyczyniła się do jej dyskwalifikacji, zamieniając błąd techniczny w zarzewie konfliktu trwającego dekady między dwiema diwami. Temat konfliktu, który wydawał się należeć do przeszłości, niespodziewanie powrócił po niedawnym wywiadzie Maryli Rodowicz w podcaście Blisko Znaczni. Podczas rozmowy będącej retrospekcją kariery i relacji w świecie artystycznym, piosenkarka została zapytana wprost, czy kiedykolwiek miała konflikt z jakimiś znanymi postaciami polskiego show-biznesu. Nie unikając odpowiedzi, Maryla odparła krótko, lecz wymownie. Tak było i jest z Krysią Prońko. Zdanie to, choć pozbawione szczegółów, wystarczyło, by wywołać nową falę spekulacji w mediach i wśród opinii publicznej, sugerując, że napięcie między obiema artystkami nie jest tylko historią z przeszłości, ale wciąż żyje w jej osobistym odczuciu. W odpowiedzi na tę wypowiedź serwis rozrywkowy Plotek szybko skontaktował się z Krystyną Prońko, aby wyjaśnić faktyczny stan relacji między dwiema legendami polskiej muzyki. Całkowicie zaprzeczając temu, co przywołała Maryla, Krystyna Prońko stwierdziła, że w ogóle nie uważa tego za konflikt, uznając, że jeśli Maryla tak to czuje, to jest to wyłącznie jej indywidualny punkt widzenia, który nie wynika z jej strony. Ta stanowcza i chłodna odpowiedź jeszcze bardziej podkreśliła różnicę w postrzeganiu tej samej historii przez obie artystki, uświadamiając opinii publicznej, że mimo upływu dziesięcioleci wspomnienia i emocje wokół incydentu w Opolu wciąż mają dla każdej z nich zupełnie inne znaczenie. Jednak Krystyna Prońko, artystka, która podbiła serca polskiej publiczności utworem Deszcz w Cisnej, nie zachowała całkowicie neutralnej postawy, kończąc rozmowę z prasą. Choć z jednej strony jasno zadeklarowała, że sama nie postrzega relacji z Marylą Rodowicz jako osobistego konfliktu czy kłótni, z drugiej strony Prońko pozwoliła sobie na nutę ironii, sugerując, że jeśli Maryla interesuje się kontrowersyjnymi historiami i skandalami, to jest to całkowicie jej wybór i sposób postrzegania świata. Ta krótka, lecz ostra wypowiedź nie tylko pokazała stanowczość Prońko w odcięciu się od ciągnącej się latami opowieści, ale również stanowiła rodzaj osobistej kropki nad i w trwającym dekady sporze, obnażając głębokie różnice w sposobie, w jaki obie ikony polskiej muzyki rozrywkowej patrzą wstecz na to samo stare wspomnienie. Patrząc na całą tę historię, konflikt między Marylą Rodowicz a Krystyną Prońko to nie tylko zwykły spór personalny, ale także wyraźne odzwierciedlenie surowych i pełnych presji realiów życia muzycznego w Polsce lat osiemdziesiątych, kiedy sława, przepisy i zakulisowe wpływy mogły decydować o losie piosenki czy artysty. Po kilkudziesięciu latach to samo wydarzenie jest postrzegane przez dwie postacie, przez zupełnie inne pryzmaty. Jedna strona wciąż nosi w sobie poczucie krzywdy i niesprawiedliwości. Druga zaś uważa to jedynie za wyolbrzymioną historię z przeszłości. To właśnie ta różnica sprawia, że spór nigdy tak naprawdę nie zamknął się w pamięci zbiorowej, pokazując, że nawet wielkie legendy polskiej piosenki pozostają ludźmi z emocjami, ambicjami i urazami, które trudno zatrzeć z upływem czasu.